Mieszkasz w małym mieszkaniu i marzysz o większej przestrzeni? A jeśli powiem Ci, że możesz optycznie powiększyć swój dom bez kosztownego remontu czy przeprowadzki? Wiele osób żyje w przekonaniu, że małe wnętrza skazane są na ciasnotę i brak komfortu. To nieprawda. Wystarczy kilka przemyślanych zmian, a Twoja przestrzeń nabierze zupełnie nowego charakteru. Dzisiaj pokażę Ci czternaście sprawdzonych sposobów, które optycznie powiększą każde pomieszczenie. To nie są kosztowne inwestycje czy skomplikowane projekty. To proste triki, które możesz zastosować już dziś. Zostań ze mną do końca, a dowiesz się, jak stworzyć wrażenie przestronności nawet w najmniejszym mieszkaniu. Przekonasz się też, dlaczego jeden popularny sposób na urządzanie może całkowicie zniszczyć efekt większej przestrzeni. Jeśli nie zastosujesz tych zasad, Twój dom będzie wydawał się jeszcze mniejszy, a Ty będziesz czuć się przytłoczony własnym wnętrzem. Ale jeśli zostaniesz ze mną, odkryjesz sekret przestronnych wnętrz. Wskazówka jeden. Jasne kolory na ścianach i suficie. Kolor ścian to podstawa optycznego powiększenia przestrzeni. Jasne odcienie odbijają światło i sprawiają, że pomieszczenie wydaje się większe. Najlepiej sprawdzą się białe, kremowe, bardzo jasne szare lub delikatnie beżowe ściany. Te kolory nie pochłaniają światła, lecz je odbijają. Dzięki temu pomieszczenie zyskuje lekkość i przestronność. Szczególnie ważny jest sufit. Jeśli pomalujesz go na jasny kolor, optycznie podnieś wysokość pomieszczenia. Ciemny sufit sprawia wrażenie, jakby spadał na głowę. Unikaj ciemnych, intensywnych kolorów na dużych powierzchniach. Czerwone, granatowe czy czarne ściany mogą wyglądać elegancko, ale optycznie zmniejszają przestrzeń. Pomieszczenie staje się przytłaczające. Jeśli lubisz intensywne kolory, zastosuj je punktowo. Jedna ściana w mocnym kolorze może być akcentem, ale pozostałe powinny być jasne. Pamiętaj też o podłodze. Jasne podłogi, czy to panele, czy kafelki, również zwiększają wrażenie przestrzeni. Ciemne podłogi optycznie zmniejszają pomieszczenie i mogą sprawić, że będzie wyglądało na niższe. Wskazówka dwa. Maksymalne wykorzystanie naturalnego światła. Światło to najważniejszy czynnik wpływający na postrzeganie przestrzeni. Ciemne pomieszczenia zawsze wydają się mniejsze niż jasne. Najpierw zadbaj o okna. Usuń ciężkie zasłony, które blokują światło. Zastąp je lekkimi, transparentnymi materiałami albo roletami, które można całkowicie podnieść w ciągu dnia.
Jeśli masz parapety, nie zastawiaj ich przedmiotami. Każda rzecz na parapecie blokuje część światła. Kwiat czy ozdoba mogą być ładne, ale odcinają dostęp światła do wnętrza. Umyj okna regularnie. Brudne szyby przepuszczają znacznie mniej światła niż czyste. To może wydawać się oczywiste, ale wiele osób o tym zapomina. Jeśli masz balkony czy tarasy, również je wykorzystaj. Jasno urządzone zewnętrzne przestrzenie optycznie poszerzają wnętrze. Kiedy patrzysz przez okno na jasny balkon, przestrzeń wydaje się ciągnąć dalej. Rozważ także większe okna, jeśli to możliwe. Każdy centymetr dodatkowej szyby to więcej światła i większe wrażenie przestrzeni. Wskazówka trzy. Strategiczne umieszczenie luster lustra to prawdziwa magia w małych wnętrzach. Potrafią podwoić wrażenie przestrzeni w kilka sekund. Najlepsze miejsce na lustro to naprzeciwko okna. Takie ustawienie odbija naturalne światło i sprawia, że pomieszczenie wydaje się dwukrotnie większe. Lustro staje się jakby drugim oknem. Duże lustra działają lepiej niż małe. Jedna wielka tafla na ścianie da lepszy efekt niż kilka małych lusterek. Małe lustra mogą sprawiać wrażenie chaotyczne i nie dają efektu powiększenia. Unikaj umieszczania luster naprzeciwko siebie. Utworzą nieskończone odbicie, które może być męczące dla oczu i sprawiać wrażenie niespokojne. Lustro można też umieścić za kanapą czy stołem. Odbije wtedy całe pomieszczenie i stworzy iluzję, że przestrzeń ciąg się dalej za meblami. Pamiętaj o czyszczeniu luster. Zabrudzony czy zaparowany tafle nie tylko nie powiększy przestrzeni, ale może ją optycznie zmniejszyć. Lustra w ramach powinny być w jasnych kolorach. Ciemne ramy mogą ograniczać efekt powiększenia. Wskazówka cztery. Meble na nogach zamiast stojących na podłodze. Ten trik może Cię zaskoczyć, ale meble uniesione nad podłogą optycznie powiększają przestrzeń. Kiedy widzisz podłogę pod meblem, pomieszczenie wydaje się większe. Twój wzrok może swobodnie przemieszczać się po całej powierzchni, nie napotykając przeszkód. Wybieraj sofy, fotele czy szafki na cienkich nogach. Wysokość nóg powinna wynosić co najmniej dziesięć centymetrów. Niższe nogi nie dadzą wyraźnego efektu. Unikaj masywnych mebli stojących bezpośrednio na podłodze. Ciężkie komody, szafy czy sofy bez nóg sprawiają, że pomieszczenie wydaje się zastawione i mniejsze. Szczególnie ważne jest to w przypadku mebli ustawionych przy ścianach. Szafka pod telewizor na nogach optycznie nie dzieli ściany, więc pomieszczenie wydaje się wyższe. Ten sam efekt możesz osiągnąć, wieszając meble na ścianie.
Szafki łazienkowe czy kuchenne zawieszone kilka centymetrów nad podłogą sprawiają wrażenie lekkości. Pamiętaj też o regularnym sprzątaniu pod meblami. Widoczny kurz czy zabałaganienie zniszczy cały efekt. Wskazówka pięć. Jednolite podłogi w całym mieszkaniu. Jeśli te wskazówki są dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i napisz w komentarzu, od którego miejsca w domu zaczniesz swoje zmiany. Różne rodzaje podłóg w różnych pokojach optycznie dzielą przestrzeń. Każda zmiana podłogi to wizualna granica, która sprawia, że mieszkanie wydaje się składać z oddzielnych, małych części. Jednolita podłoga w całym mieszkaniu tworzy wrażenie jednej dużej przestrzeni. Wzrok swobodnie przemieszcza się z pokoju do pokoju, nie napotykając barier. Najlepiej sprawdzają się jasne podłogi, jasne panele, kafelki czy wykładziny. Ciemne podłogi mogą być eleganckie, ale optycznie zmniejszają przestrzeń. Jeśli masz już różne podłogi, możesz je zunifikować za pomocą dywanów. Duże dywany w tym samym kolorze w każdym pokoju stworzą wrażenie jednolitości. Unikaj małych chodników czy dywanów, które dzielą podłogę na kawałki. Lepiej jeden duży dywan niż kilka małych. Szczególnie ważne jest połączenie salonu z kuchnią czy przedpokojem. Te przestrzenie często stanowią jedną strefę, więc jednolita podłoga podkreśli ich ciągłość. Pamiętaj, że jednolita nie oznacza nudna. Możesz wybrać podłogi z ciekawym wzorem czy fakturą, ale powinny być identyczne w całym mieszkaniu. Wskazówka sześć. Minimalizm w urządzaniu i dekoracji. Każdy przedmiot w pomieszczeniu zabiera miejsce, nie tylko fizyczne, ale i wizualne. Im więcej rzeczy, tym mniejsza wydaje się przestrzeń. Zastosuj zasadę. Każda rzecz musi mieć swoje miejsce i cel. Jeśli coś nie jest potrzebne ani piękne, lepiej to schować lub oddać. Ogranicz liczbę dekoracji na półkach, stolikach czy parapetach. Zamiast dziesięciu małych przedmiotów wybierz jeden większy i efektowny. Będzie wyglądał lepiej i nie zagracał przestrzeni. Unikaj zbyt wielu poduszek na kanapie. Dwie czy trzy poduszki wystarczą. Więcej sprawia wrażenie zabalaganionym. Schowaj przewody i kable. Widoczne przewody od telewizora, komputera czy lamp optycznie dzielą przestrzeń i sprawiają wrażenie nieporządku. Regularnie przeglądaj swoje rzeczy. To, co kiedyś było potrzebne, może już nie mieć sensu. Oddawanie lub wyrzucanie niepotrzebnych przedmiotów od razu zwiększa wrażenie przestrzeni. Pamiętaj, pusty blat czy półka nie są smutne. To przestrzeń, którą oko może swobodnie objąć, co sprawia wrażenie większego pomieszczenia.
Wskazówka siedem. Szklane i przezroczyste elementy przezroczyste meble i dodatki są prawie niewidoczne, więc nie zabierają wizualnej przestrzeni. To sprytny sposób na funkcjonalne urządzenie bez efektu ciasnoły. Szklane stoliki kawowe czy nocne sprawdzają się doskonale. Pełnią swoją funkcję, ale nie blokują widoku na resztę pomieszczenia. Można przez nie przewrzeć całą podłogę. Przezroczyste krzesła to kolejny doskonały wybór, szczególnie przy stole jadalnym, gdzie kilka krzeseł może optycznie zagracać przestrzeń. Szklane drzwi szaf też zwiększają wrażenie przestrzeni. Zamiast zamkniętej, masywnej ściany masz półprzezroczysty element, który nie przytłacza. Akrylowe półki czy regały działają podobnie. Książki czy przedmioty jakby unoszą się w powietrzu, nie tworząc masywnej konstrukcji. Unikaj jednak przesady. Zbyt wiele przezroczystych elementów może sprawiać wrażenie niestabilności czy niepokoju. Jeden czy dwa takie elementy w pomieszczeniu to optymalna liczba. Pamiętaj o regularnym czyszczeniu szklanych powierzchni. Zabrudzenia czy odciski palców niszczą cały efekt przezroczystości. Wskazówka osiem. Poziome linie i wzory. Poziome linie optycznie poszerzają przestrzeń, podczas gdy pionowe ją wydłużają. W małych pomieszczeniach szczególnie przydatne są linie poziome. Poziome panele na ścianach, poziome wzory na tapetach czy poziome listwy sprawiają, że ściana wydaje się szersza. Pokój automatycznie zyskuje na szerokości. Długie, niskie meble też tworzą poziome linie. Długa komoda pod telewizor zamiast wysokiej szafki optycznie poszerzy ścianę. Poziomo ułożone deski podłogowe sprawiają, że pomieszczenie wydaje się szersze. Pionowe deski wydłużają, ale mogą też zwężać. Unikaj dominujących linii pionowych. Wysokie, wąskie regały czy pionowe wzory na tapetach mogą sprawiać, że pomieszczenie będzie wyglądało na węższe. Poziome oświetlenie, jak długie lampy L E D pod szafkami kuchennymi, też poszerzają przestrzeń. Światło rozchodzi się wzdłuż ściany, podkreślając jej szerokość. Pamiętaj o umiarze. Zbyt wiele poziomych linii może sprawiać wrażenie niespokojne. Wybierz jeden czy dwa dominujące elementy poziome w pomieszczeniu. Wskazówka dziewięć. Wielofunkcyjne meble i ukryte schowki. Każdy mebel w małej przestrzeni powinien pełnić więcej niż jedną funkcję. To sposób na zmniejszenie liczby przedmiotów bez rezygnacji z komfortu. Sofa z funkcją spania zamiast oddzielnego łóżka w kawalerce. Stolik kawowy z szufladami zamiast zwykłego blatu. Pufa, która jednocześnie jest schowkiem na pościel. Łóżko z szufladami pod spodem to doskonałe rozwiązanie w sypialni. Schowasz pościel, ubrania czy inne rzeczy, które normalnie zajmowałyby miejsce w szafie.
Schody w mieszkaniu dwupoziomowym mogą mieć szuflady w stopniach. Każdy stopień to dodatkowy schowek na buty, książki czy drobiazgi. Ukryte schowki w ścianach to kolejna możliwość. Wnęka z półkami za obrazem czy lustrem zwiększa miejsce do przechowywania bez zajmowania powierzchni pokoju. Wybieraj meble o prostych, geometrycznych kształtach. Ornamentowane czy bardzo ozdobne meble wizualnie zajmują więcej miejsca niż rzeczywiście potrzebują. Pamiętaj, ukryty nie oznacza niedostępny. Rzeczy, z których korzystasz codziennie, powinny być łatwo dostępne, nawet jeśli są schowane. Wskazówka dziesięć. Właściwe oświetlenie i różne źródła światła. Jedno źródło światła w pokoju to błąd, który sprawia, że przestrzeń wydaje się płaska i mała. Potrzebujesz kilku różnych źródeł światła. Światło główne z sufitu to podstawa, ale nie może być jedyne. Dodaj lampę stojącą w rogu, lampkę na stoliku czy oświetlenie pod szafkami. Światło skierowane ku górze, na sufit czy ściany, optycznie podnosi pomieszczenie. Lampy stojące z abażurami skierowanymi w górę to doskonały wybór. Unikaj ostrych cieni w rogach pomieszczenia. Ciemne kąty sprawiają, że pokój wydaje się mniejszy. Postaw lampę w każdym rogu albo zastosuj oświetlenie pośrednie. Jasność światła też ma znaczenie. Zbyt słabe oświetlenie sprawia, że pomieszczenie wydaje się mniejsze i przytłaczające. Zbyt mocne może być nieprzyjemne. Światło ciepłe tworzy przytulną atmosferę, ale może optycznie zmniejszać przestrzeń. Światło chłodne lub neutralne lepiej sprawdzi się w małych pomieszczeniach. Regulatory jasności to doskonałe rozwiązanie. Możesz dostosować oświetlenie do pory dnia i potrzeb, tworząc różne nastroje w tym samym pomieszczeniu. Wskazówka jedenaście. Unikanie przesadnych wzorów i kolorów. Intensywne wzory i jaskrawe kolory mogą być piękne, ale w małych przestrzeniach często działają przytłaczająco. Oko nie ma gdzie odpocząć. Duże, kontrastowe wzory na tapetach czy tkaninach optycznie zmniejszają pomieszczenie. Każdy wzór to wizualna informacja, którą mózg musi przetworzyć. Zamiast dużych wzorów wybieraj drobne, delikatne. Subtelny wzór na zasłonach czy tapicerce nie przytłoczy przestrzeni, ale doda charakter. Unikaj zbyt wielu różnych kolorów w jednym pomieszczeniu. Trzy kolory to maksimum. Kolor dominujący, kolor uzupełniający i kolor akcentujący. Jeśli lubisz intensywne kolory, zastosuj je punktowo. Jaskrawa poduszka, obraz czy wazon mogą być akcentem, ale nie powinny dominować.
Jednolite powierzchnie działają uspokajająco i optycznie powiększają przestrzeń. Gładka ściana, jednokolorowa sofa czy zasłony bez wzorów to bezpieczne wybory. Pamiętaj, prostota nie oznacza nudy. Dobrze dobrane proporcje i jakościowe materiały sprawią, że minimalistyczne wnętrze będzie eleganckie i przytulne. Wskazówka dwanaście. Wysokie regały i pionowe przechowywanie. Gdy brakuje miejsca na podłodze, wykorzystaj ściany. Wysokie meble optycznie podkreślają wysokość pomieszczenia i dają więcej miejsca do przechowywania. Regały od podłogi do sufitu sprawiają, że pokój wydaje się wyższy. Wzrok automatycznie wędruje w górę, co powiększa wrażenie przestrzeni. Wysokie, wąskie szafy zajmują mniej miejsca na podłodze niż niskie, szerokie. A zmieścisz w nich tyle samo rzeczy. Półki pod sufitem to często niewykorzystana przestrzeń. Możesz tam przechowywać rzeczy, których nie używasz codziennie. Walizki, dekoracje świąteczne, książki. Pionowe przechowywanie w szafach też oszczędza miejsce. Zamiast układać rzeczy na stosach, powieś je na wieszakach, czy przechowuj w pudełkach ustawionych pionowo. Unikaj pozostawiania pustej przestrzeni nad meblami. Jeśli szafa czy regał nie sięga sufitu, wizualnie dzieli ścianę i pomieszczenie wydaje się niższe. Pamiętaj o bezpieczeństwie. Wysokie meble muszą być dobrze przymocowane do ściany, żeby nie przewróciły się. Wskazówka trzynaście. Drzwi przesuwne zamiast uchylnych. Tradycyjne drzwi uchylne potrzebują miejsca do otwierania. W małych pomieszczeniach to może być problem. Czasem nie da się w pełni otworzyć drzwi z powodu mebli. Drzwi przesuwne rozwiązują ten problem. Nie potrzebują dodatkowego miejsca do otwierania, więc możesz ustawić meble blisko nich. Przesuwne drzwi szaf to szczególnie dobre rozwiązanie. Tradycyjne drzwi szaf potrzebują sporo miejsca do otwierania, przesuwne wcale. Drzwi przesuwne między pokojami mogą być częściowo przeszklone. Przepuszczają światło między pomieszczeniami, co optycznie je powiększa. Gdy nie używasz drzwi przesuwnych, możesz je całkowicie otworzyć, łącząc dwa pomieszczenia w jedno. To natychmiast podwaja wrażenie przestrzeni. Drzwi do łazienki czy garderoby też mogą być przesuwne. Zaoszczędzisz miejsce w korytarzu czy sypialni. Pamiętaj o jakości mechanizmów. Drzwi przesuwne muszą się łatwo i cicho przesuwać, żeby były wygodne w użyciu. Wskazówka czternaście. Optyczne powiększenie okien i wyjść okna to naturalne granice pomieszczenia, ale możesz je optycznie powiększyć, co da wrażenie większej przestrzeni.
Zasłony czy rolety powinny być szersze niż okno i wystawać poza jego obrys. Kiedy je rozsuniesz, okno będzie wyglądało na większe niż w rzeczywistości. Zawieś zasłony wysoko, blisko sufitu, nawet jeśli okno jest niżej. To optycznie podniesie okno i całe pomieszczenie. Jasne parapety optycznie poszerzają okna. Ciemne parapety sprawiają, że okno wydaje się mniejsze i może przyłyć przestrzeń. Drzwi balkonowe czy tarasowe traktuj jak większe okna. Jasne, przeszklone drzwi optycznie łączą wnętrze z zewnętrzem, powiększając przestrzeń. Unikaj ciężkich, ciemnych ram okiennych. Jeśli możesz je pomalować na jasny kolor, okna będą wyglądały na większe. Lustra umieszczone obok okien potęgują efekt. Odbijają widok z okna i światło, sprawiając wrażenie, że masz dwa okna zamiast jednego. Pamiętaj, im więcej światła z zewnątrz, tym większe wrażenie przestrzeni wewnątrz. Te czternaście zasad może całkowicie zmienić postrzeganie Twojej przestrzeni. Nie musisz stosować ich wszystkich naraz. Zacznij od tych, które wydają Ci się najłatwiejsze. Najważniejsze to jasne kolory, maksymalne wykorzystanie światła i minimalizm w urządzaniu. Te trzy elementy dają największy efekt optycznego powiększenia przestrzeni. Pamiętaj, że każda zmiana wymaga czasu na przyzwyczajenie. To, co początkowo może wydawać się puste czy minimalistyczne, z czasem stanie się przytulne i przestronne. Nie bój się eksperymentować. Przesuń meble, zmień oświetlenie, usuń zbędne przedmioty. Czasem mała zmiana daje zaskakująco duży efekt. Od czego zaczniesz dzisiaj? Która wskazówka była dla Ciebie najbardziej przydatna? Może rozpoczniesz od posprzątania i schowania zbędnych rzeczy? A może od wymiany ciężkich zasłon na lekkie? Chcesz więcej prostych i skutecznych pomysłów? Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Co tydzień pojawią się nowe treści. Razem sprawimy, że Twój dom i codzienność będą prostsze i przyjemniejsze. Przestrzeń, którą masz, to przestrzeń możliwości. Wystarczy umiejętnie ją wykorzystać.